Sobota robota. Pod takim hasłem organizowane będą zajęcia z robotyki. W każdą drugą sobotę miesiąca przez półtorej godziny dzieci i młodzież poznawały będą tajniki programowania czy tworzenia robotów.
W tym roku chcielibyśmy uruchomić 4 grupy dla dzieci o różnym wieku i różnym stopniu zaawansowania, ponieważ po ubiegłorocznej akademii mamy już takich absolwentów zeszłorocznych, którzy chcą kontynuować naukę w tym roku i dla nich tworzymy specjalną grupę, taką bardziej zaawansowaną wiedzowo, ale również tworzymy nowe grupy dla początkujących.
Utworzone zostaną zespoły dla młodszych uczestników w wieku 6-9 lat, starszych od 10 do 15 roku życia, grupa zaawansowana, którą tworzyć będą absolwenci pierwszej edycji oraz oddzielna skierowana do rodziców, którzy będą chcieli wraz ze swoimi pociechami uczestniczyć w zajęciach.
Czyli jeżeli któryś z rodziców, czy mama, czy tata interesuje się robotyką, sam chciałby teraz się pobawić takimi technicznymi zabawkami, które kiedyś były niedostępne, to zapraszamy do specjalnej grupy, gdzie tata może z synem przyjść, czy mama z synem, czy mama z córką i razem poprogramować roboty. Taka grupa również będzie działała.
Przewidzianych jest 8 spotkań każdej z grup. Deklarację uczestnictwa należy złożyć na minimum jeden semestr, czyli na 4 zajęcia.
Koszt tych zajęć w grupach, gdzie dzieci są indywidualnie, to jest 40 zł za półtoragodzinną formę zajęć, czyli za jedno spotkanie. Natomiast w grupie, gdzie rodzic jest razem z dzieckiem, to łącznie płacą oni 70 zł za te półtorej godziny.
Zapisy prowadzone są w Miejskim Centrum Kultury.